Słuchajcie, dlaczego kocham swoją pracę i dlaczego nie zamieniłabym jej na nic innego i dlaczego to właśnie w tym momencie życia uważam, że mam najlepszą pracę na świecie. Jako młoda osoba, która skończyła szkołę, pracowałam w zespole, czyli tak jakby mówiąc waszym językiem, byłam tak jakby trochę w korporacji. Miałam etat, miałam swoje obowiązki, miałam swojego kierownika, musiałam się podporządkować, bo byłam tancerką w zespole, więc musiałam się dostosować do zasad i reguł panujących w tejże firmie. I to jest tak jak z pracą w teatrze właśnie, nie jednemu ona bardzo pasuje i jest w stanie się podporządkować i właściwie uważa to za zaletę, że nie musi myśleć, organizować, martwić się o różne rzeczy. Natomiast ja gdzieś tam zawsze byłam takim duchem, który szukał czegoś więcej, próbowałam swoich sił w różnych innych produkcjach, zdobywałam doświadczenie i zwolniłam się stamtąd, ryzykując trochę, dlatego że w głowie mamy taki mental, szczególnie mam wrażenie, że w Polsce, że ten etat jest jednak bardzo ważny i nasi rodzice nam troszeczkę dają takie, że bądźmy na etacie, bo to jest bardzo bezpieczne. Ale ja się tam już dusiłam. Dzień po dniu poczułam, że to nie jest miejsce dla mnie, dlatego zdecydowałam się odejść i postawić wszystko na siebie. Natomiast nie wydarzyło się tak, że ja jedną rzecz rzuciłam, a drugiej kompletnie nie miałam i zaczęłam ją dopiero budować.